O, ale to jest kurde. Twarde.
O kurwa. Po obejrzeniu, jak ucierpiał kask i jak ochronił głowę, chyba zdał egzamin w stu procentach. Generalnie go zmiażdżyło, e, przekrzywiło. Tutaj solidnie pękło. Więc lit dał radę. Tak chyba można ogólnie powiedzieć. Zresztą ratownik medyczny, który zbierał Piotra, również powiedział, że kask przyjął na siebie większość uderzenia i być może ocalił mu coś więcej niż tylko głowę.